Popatrz, wodę pije jak zwierzę. Do tego z kranu. Czy ten pies wie, co dla niego dobre? I jego pancia też pije i się nie boi.
Bo widocznie nie ma czego, zresztą zobaczysz za chwilę. Zaczynajmy.
Dobra, zapraszam na kolejny odcinek programu Ciekawe Jak.
Ciekawe jak, czyli Jurek w poszukiwaniu odpowiedzi. Odcinek jedenasty. Nie leję wody. Czego tam szukasz?
Minerałów.
Przecież ich nie widać.
No i sorry, w scenariuszu napisałaś, że będziemy oglądać minerały.
To było raczej zobaczymy, jakie minerały znajdują się w wodzie kieleckiej.
No to znaczy jakie?
A na przykład magnez, który jest niezbędny dla prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego i mięśni, oraz wapń, który jest potrzebny z kolei do budowy paznokci i zębów.
E, opowiadasz jakieś farmazony, nie mam czasu. No nie.
Lepiej słuchaj. Woda, która płynie w twoim kranie, zawiera dużo korzystnych dla zdrowia mikroelementów. Ale jak mi nie wierzysz, to posłuchaj kogoś znacznie ode mnie mądrzejszego.
Tak, Jurek, ona ma zupełną rację. Uważam, że tylko i wyłącznie należy pić wodę i wodę nisko zmineralizowaną. Taka woda jest w naszych wodociągach. Oczywiście, jeżeli jest, jest zapotrzebowanie organizmu na minerały, można pić wtedy wodę wysoko zmineralizowaną, ale taka woda powinna już być zalecana przez lekarza. A czym ty, Jurek, przepijasz swoje lekarstwa?
No jak to czym? Zdrowym soczkiem albo ciepłą herbatką.
Myślę, że jednak źle postępujesz, że lekarstwa należy przepijać wodą.
No dobrze, dobrze, ale skąd się biorą w tej wodzie te wasze minerały? Z rur?
No proszę cię, a skąd pobierana jest woda? Jak ci się wydaje?
Znaczy, przypominam sobie, że z podziemi, z takich studni do stu pięćdziesięciu metrów głębokości. Mam rację?
Tak, masz rację, Jurek, dlatego że woda w postaci deszczu, spadając na powierzchnię ziemi, wpływa do gruntu, później do skał, tworzy liczne pustki, kawerny, jaskinie, czego obrazem jest na przykład jaskinia Raj. I później dopływa do naszych studni po dwudziestu pięciu latach, gdzie jest ujmowana pompami i tłoczona bezpośrednio do odbiorców.
No i co to daje?
To daje to przede wszystkim, że przez te wiele lat wzbogaca się w tych skałach, wymywa te skały, zabierając jony użyteczne, takie jak wapń, magnez. I jest tak doskonałej jakości, że nawet nie wymaga uzdatniania.
A, to już wiem. To spod tych gór wydobywana jest woda bezpośrednio i dlatego jest taka czysta. Chociaż chwilunia. A kamień w czajniku? Skąd się bierze?
To jest wapń, który wytrąca się pod wpływem wysokiej temperatury. Uwierz wreszcie, że woda jest cały czas kontrolowana. Zobacz zresztą, jak wygląda laboratorium, w którym to się dzieje.
Tak, Jurek, uwierz, że ta woda jest badana. Badamy wodę pod względem fizykochemicznym i bakteriologicznym. Sprawdzamy, czy w wodzie nie ma bakterii pochodzenia ściekowego. Są to bakterie Escherichia coli, bakterie z grupy coli i paciorkowce kałowe, bo w tej wodzie nie może być ich. Natomiast pod względem fizykochemicznym badamy parametry, do których należą smak, zapach, twardość wody, chlorki, siarczany i jeszcze wiele innych parametrów.
Jak często przeprowadzacie badania?
Cyklicznie i na y, interwencje, ewentualnie zlecenia klientów.
Gdybym miał wątpliwości co do jakości wody w moim kranie, to mogę przyjść z próbką do Was.
No nie do końca. Możesz zadzwonić do naszego laboratorium y, i wówczas przyjedzie personel przeszkolony i nabierze taką próbkę wody w szkło odpowiednio przygotowane, a w naszym laboratorium przeprowadzone zostaną badania.
Kontrolujecie wodę, a Was kto kontroluje?
Nas kontroluje sanepid, który pobiera też wodę na sieci wodociągowej po dwustu punktach. Nasze laboratorium posiada zatwierdzenie Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Kielcach upoważniające do wykonywania badań jakości wody przeznaczonej do spożycia przez ludzi.
Jurek, a wiesz, ile kosztuje litr wody butelkowanej?
No nie bardzo.
To zadzwoń do swojego ulubionego sklepu osiedlowego i się dowiedz.
Sklepik osiedlowy, słucham.
Dzień dobry pani. E, proszę pani, chciałem zasięgnąć takiej informacji. E, w jakich cenach są u pani wody stołowe i mineralne?
Od złoty dwadzieścia dziewięć do trzy czterdzieści dziewięć.
O jakiej pojemności mówimy?
Półtora litra.
No, dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Jurek, za wodę z kranu zapłacisz jedynie jedną trzecią grosza za litr. Jurek, co ty robisz?
Przekonałaś mnie do kranówki. Do zobaczenia.